Co pan sądzi o pomyśle obrony demokracji walczącej przedstawionym przez Donalda Tuska?
To jest tak jak demokracja ludowa. Jak dołożymy przymiotnik jakiś, to się z krzesła robi krzesło elektryczne.
Jak tak dalej pójdzie, to w ramach obrony demokracji walczącej w Stanach Zjednoczonych kandydat w postaci Donalda Trumpa do wyborów nie doczeka, bo kolejny zamach, zdaje się, miał miejsce.
Nie są w stanie wygrać z Trumpem w uczciwej walce, w związku z tym trzeba go zabić.
Ja już różne kłamstwa polityków widziałem, ale to, co odstawiła Kamala Harris i jej sztab, to rzeczywiście, można powiedzieć, przekracza ludzkie wyobrażenie. Czy Kamala Harris faktycznie wierzy, że Ukraina odbije wszystkie ziemie, które zajęła, <laughs> zajęła Rosja, łącznie z Krymem, i na tym to polega to zwycięstwo?
Kamala nawet nie wie i to jest na taśmie tak za bardzo, czym jest Ukraina i gdzie leży. Amerykanów moim zdaniem, i Trump to wyczuwa, nie obchodzi, w jaki sposób będzie załatwiona sprawa ukraińska, byle się skończyła. No i widzi pan, i teraz otworzył pan puszkę Pandory, bo będę musiał wreszcie powiedzieć coś, przed czym się powstrzymywałem.